Kazimierz Przerwa-Tetmajer. Poezje. O słowa, słowa, słowa duszy, po cóżem tyle was rozrzucił, by lada czop je obwąchiwał, aby je lada kołek nucił? Czyście nie mogły lepiej zostać wśród wiklin wodnych ponad rzeką, w nocy się z wiklin wychyląc, patrzeć, jak gwiazdy światy wleką? Czyście nie mogły, rozgarnąwszy szumiące pręty wiklinowe, patrzeć, jak cicho z wiatrem chodzą po brzegu cienie topolowe? Czyście nie mogły wkuć się w, w granit, wryć się w żelazo, wrąbać w dęby, niż żeby kundle, szpice, flądry ostrzyły sobie o was zęby?